W dzisiejszym pallotyńskim komentarzu chciałbym, abyśmy zwrócili uwagę na czytanie i psalm responsoryjny, który jest niejako piękną kontynuacją pewnej historii, a które też znajdziemy w opisie pod tym komentarzem. Otóż w pierwszym czytaniu z pierwszej księgi Samuela spotykamy się z piękną historią. Piękną, acz na początku nieszczęśliwą, ponieważ mówi ona o niepłodności Anny. Ale de facto przeradza się w szczęśliwe zakończenie, ponieważ Annie jednak rodzi się syn. Niepłodność, w jakich czasach by ona nie była, a która dotyka rodzinę, wiąże się z bólem, z cierpieniem, z pewnym nieszczęściem. Jednak musimy wiedzieć, że w dawnym Izraelu to nieszczęście było spotęgowane. Dlaczego? Dlatego, ponieważ osoba niepłodna to osoba, która była postrzegana jako ta, która jest dotknięta karą od Boga. Zatem Anna była postrzegana jako, jako ta, która jest dotknięta karą od Boga i dodatkowo jeszcze była narażona na pewną ironię, na pewne drwiny ze strony ludzi, którzy żyli wokół niej. Jednak przychodzi moment, kiedy Annie rodzi się syn. Anna jest przekonana, że te narodziny to błogosławieństwo od Boga. Czego dowodem jest fakt, że nazwała tego syna Samuel, co oznacza Bóg wysłuchał. I dalej mamy kontynuację tego czytania, czyli psalm responsoryjny, który jest zaczerpnięty nie z Księgi Psalmów, ale właśnie z pierwszej Księgi Samuela, a którego refren brzmi: całym swym sercem raduje się w Panu. Czyli nieszczęście Anny zamienia się w piękną pieśń dziękczynno-pochwalną wobec Boga. Anna zapomina o całym tym nieszczęściu, o tych prześladowaniach dawniej ze strony ludzi, którzy żyli wokół niej, o tym, że nie miała syna. Przecież mogłaby się gniewać na Pana Boga, a ona jednak się raduje. I co wypływa z, z tego czytania i z psalmu, z dzisiejszej liturgii słowa dla nas? Ano to, że Pan Bóg nawet najgorsze momenty naszego życia, to, co jest złe, to, co nas boli, jakieś nieszczęścia, które nas dotykają, może przemienić w wielką radość.
Tylko wystarczy prosić. Prosić, ufać i zawierzyć Mu. On sam będzie działał. I nie zapominać też, żeby Mu za to wszystko dziękować. Żeby tak zwyczajnie po ludzku nie popaść w pychę, bo to bardzo łatwo. Dzisiaj troszkę mroźno, ale mimo wszystko y, życzę ciepła w sercu. Dobrego dnia.